Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na naszym kanale. A dzisiaj zajmiemy się tym podlewaniem kropelkowym. Pokażę wam, jak to się mniej więcej robi. Niestety nadal nie mam dobrego mikrofonu, więc jak będzie wiał wiatr, to pewnie nie będzie mnie w ogóle słychać. Czekajcie, tylko tutaj sobie zamknę. Nie mogę sięgnąć, no. Pomidorki sobie rosną, a ja nie mogę zamknąć. Zablokować, nie zamknąć. Dobra, jest. Dobra, zablokowane. Tu zamkniemy, żeby Maksiu nam nie wbiegał i nie niszczył. No i teraz tak. Przyda mi się na pewno ten kabel. Więc już sobie go od razu weźmiemy. No i trzeba poustawiać na... Dobra. Już wróciłem. No i mamy ten kabelek. No i muszę teraz wziąć jeszcze nożyczki i te końcóweczki. Tu mamy końcówki, tu są nożyczki. To jest niepotrzebne. Ten długi, ten szeroki kabel chyba też nie jest potrzebny. Dobra, na pomidory chyba wszystko jest już ogarnięte, tak samo na te ogórki. Tutaj z tej sałaty muszę zdjąć, bo to bez sensu, bo tu co roku i tak będzie inaczej sadzone, totalnie inaczej, więc to jest bez sensu, żeby tam ustawiać. Dobra, i tu na ogórki, jak widzicie, też brakuje, więc na ogórki też to zrobimy. Zacznijmy sobie, kurde, żem zdeptał, no. Zacznijmy sobie od patisonów. Tu widzę, że dobra, one zaczynają się tutaj rosną, więc tu trzeba dać tego szpikulca. Aha, tylko ja nie mam szpikulców już więcej. To muszę stąd ukraść. Chwilka, chwilka, czekajcie, wsadzę was. Trzymacie się? No, trzymacie się nawet. Dobra, weźmiemy sobie szpikulec. Przepniemy go tutaj do wody. O, i wczepimy go. Dobra, już was zdejmę z ziemi. I wczepimy go tutaj, żeby sobie kropiło. Tutaj będzie kropiło się. Tu dziura po was, to tam zamknę. Teraz tak, kolejny. Kurde, brakuje paru centymetrów, co nie? Bo tutaj jest miejsce, gdzie powinno się podlewać, a tu jest do kropienia. Dobra, weźmiemy ten, po prostu niech będzie tu. O, tak zrobimy. Ten niech będzie tu. O, ten niech sobie leje tam, gdzie jest. Już znalazłem szpikulce. No, tylko zaczepiłem się o kabel. Tutaj takie jakieś takie zwykłe.
Nie wiem, czy to... Dobra, jakoś to wczepimy, żeby to po prostu... Aha, tylko to jest za cienkie. Dobra, odegnę to jakoś. Dobra, niech będzie tak jak jest. O. Dobra. No i włączymy też podlewanie zaraz, żeby to przetestować, czy to będzie działać w ogóle. No i dobra, niech się to na razie tak jest, jak jest. Niech to sobie tu kapie. Zaraz... Czekajcie, tutaj potrzebujemy chyba zrobić tak, żeby to było... Bo to się nie naciągnie aż tak. Dobra, zaraz wam pokażę też, jak to się robi tak na czystym kablu. Zaraz tam chyba będzie potrzeba tak zrobić, no to zaraz wam to pokażę. Dobra, wy już stoicie. Ja mam kabelek, już trochę porozkładałem tego, ale zabrakło kabla, no i teraz pokażę wam, jak to mniej więcej się robi. Czekajcie, bo tak, tutaj jest ten kabel, który trzeba pociągnąć dalej do tego patisona. I teraz tak, muszę podłączyć teraz kabelek tu. O, najlepiej ten kabel, żeby podłączyć tu, ale to zaraz to zrobię. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Dobra. Trzeba to po prostu... O, wypadło mi, muszę położyć tu. Muszę to wcisnąć. Przykręcić. No i teraz tak, musimy teraz to wymierzyć, żeby ten kabel sięgał... Nie wiem, czy się nie powalicie teraz. Dobra. Ten kabel musi sięgać tu do patisona. No czyli tyle wystarczy. Muszę teraz go uciąć, ale dobra, trzeba go uciąć i tak. Ucięliśmy go. No i dajcie tą końcówkę. No i teraz tak, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, chyba nie ma. O, ostrość jakaś jest. Tylko tak, najpierw trzeba założyć to. Zawsze zapominam, żeby założyć nakrętkę. Potem nakładamy to. Dobra. Zakręcamy. No i druga część. Pytanie, czy to starczy, czy trzeba dociąć. Bo to jest, no trochę trzeba dociąć, bo trochę brakuje. Tylko ja będę musiał tam nakraplanie to? Poczekajcie chwilę, ja to zaraz obczaję. Dobra, już tutaj to przymocowałem, przykręciłem, przymocowałem tym stemplem. Tu jedno będzie kapać w powietrze, ale dobra, niech kapie. No i mniej więcej wszystkie są w okolicy korzeni, więc wydaje mi się, że będzie ok. <clears throat> Zobaczymy, czy w ogóle coś wrośnie z tych patisonów, bo jakoś tak coś mi się w nich nie podoba, ale rosną, dobra, rosną to rosną. Dobra, teraz tutaj ogórki. Z ogórkami będzie trochę więcej zabawy, bo jest ich więcej. No to już jest trochę porobione, ale będę musiał dużo nacinać, bo zobaczcie, tu jest strasznie duża przerwa. No i dobra, już się będziemy widzieć pewnie jak skończę. Trochę jest zrobione, ale trochę muszę zrobić. Widzowie, jest problem. Trochę się rozpadało, ale no to dokończę to potem, bo nie chce mi się moknąć. A widać, że zaraz przejdzie, bo tam już jest jaśniej trochę. Już niedużo ogórków mi zostało i włączę to, przetestujemy, czy to działa. No i tyle. Potem jeszcze pójdziemy kaczką sprzątnąć. No ale to za niedługo, jak minie deszcz.
Wydaje mi się, że skończyłem. Trochę jeszcze pada, ale przyszedłem, bo uznałem, że nudzi mi się w domu. Kozy tam pod drzewem schowane są, dają sobie radę, bo nie padało aż tak, ale zimno strasznie było i mnie trochę zmoczyło, ale mówię, dobra, przyjdę, ubrałem się, no i skończyłem, dokończyłem tutaj mniej więcej, podłączałem wszystko. No i nie wiem, teraz bym tylko włączył, zobaczył, czy nic nie wystrzeli, po prostu jak ciśnienie najdzie. Ja cię odkręcę, bo to jest takie automatyczne coś, trzeba przytrzymać, żeby włączyć. No ale no już przytrzymałem, więc leci. O i widać już kropelki spadają, tylko czy wszędzie, to nie wiem. O, na przykład tutaj widać. Nawadnia. Tu ten środkowy to jest taki zrobiony tak na... Tak o, bo zabrakło mi tych kolców i nie mogę wszystkich wbić. Potem jak znajdę jeszcze parę kolców, to dorobię. No jak na razie patrzę, o, tam coś wyskoczyło. Aha, bo to jest po prostu takie w powietrzu. No to stąd kolec wezmę i zamienię. Nie wiem, czy słyszycie, ale ciśnienie chyba się nabija. Już mniej więcej wszędzie kapie. Dobra, chyba działa, bo jak się włączyło automatyczne, to wcześniej jak wszedłem, to w tych ogórkach tam z przodu patrzę, basen jest. Mówię, no to nieźle. O, w tych. Aż musiałem dziurę zrobić w doniczce, żeby się wylała woda. Ale patrzę teraz, że no idzie, idzie woda. Kropelki idą. Wszędzie kropią. No, a tutaj co? Tu nie kropi, tak? Może zacznie. Tu kropi. Tu kropi. Jeszcze nie jeszcze chyba to można jakoś regulować, ale ja to tam się nie znam na tym. Dobra, chyba mniej więcej działa. O, ogóreczka sobie zbiorę od razu jak jestem. O, nawet dwa są do zbioru już chyba. Czekajcie. Cyk, taki ogóreczek. Zjem sobie zaraz kanapkę z nim. <laughs> Dobra, już wyłączę to podlewanie. Trzeba przytrzymać. No i co? Nawadnianie ręczne. No chciałbym je wyłączyć. O, jest. Dobra, zakręcę dla pewności, bo ja temu nie ufam. Zresztą i tak dzisiaj spadł deszcz, więc nie będzie trzeba o 19 podlewać. Kaczuszki, jak widzicie, sobie siedzą razem z tymi kurczakami. Zobaczcie, kurczaczki się pochowały pod tym. I teraz one mają tu większe ziarno. No bo kaczkom się nie mieściło do mordy to niestety. Tam się nie mieściły im te dzioby. O, kurczaczki wyszły sobie. Potem przyjdziemy im, sprzątniemy tam, damy im świeże sianko, bo teraz już nie będą może tak moczyć, bo nie mają wody w środku.
Kuskom zrobiłem gałązkę czereśni. Jedzą sobie. Chyba nawet nie zmokły, bo tak może troszkę wilgotne są, ale siedziały pod tym, pod drzewkiem, to nic im się nie stało. Dobra, jedzcie sobie tą gałązkę. Ja potem po was przyjdę i was zamkniemy. Przyszedłem zobaczyć, już kozy sprowadziłem, bo cały czas deszcz pada, tam mrzawka jakaś jest. Przyszedłem zobaczyć, czy kury się już nie niosą. Tokio, przesuń się, ale Becia przyszła mi pomóc, no. Sianko sobie wyżera tutaj stąd. Nawet nie wiem, czy to się... Dobra, jakoś tak boczkiem nagram, nie wiem. Co tam, Beciu? Podżera sobie tu ziarenko, no ale chyba jajek tutaj nie ma żadnych, tak patrzę. I nie widzę, kurde, czekam na to pierwsze jajko. A jeszcze nie ma. I co? Żeście mnie oszukały, kurki, no. A wy to jeszcze, wy to dopiero w październiku macie się nieść, tak? No dobra. Przepraszam, Inka, no przed chwilą chciałyście wracać, no to już siedźcie sobie tu, a nie będziecie sobie wybierać, gdzie chcecie siedzieć. Dobra, biorę tą taczkę, idę po widły i idziemy posprzątać u kaczek. Już najwyższa pora, tam trochę się nazbierało obornika. To znaczy nazbierało się, no mokro tam takie jest, wiecie. Takie, no, trzeba to wybrać, no. I tyle. No, kaczuszki się nie wiedzą chyba, co się dzieje. To ziarno, kurde, schowam mi chyba pod ten. Czyż to tak pada od góry? Nie, od góry to tak akurat przysłonięte, chyba nie jest mokre. Test palca. O, do zjedzenia, tak? Wszystkie jesteście, wszystkie jesteście. Dobra. Ja was tu może postawię. Czy będzie coś widać? Dobra. No i lecimy. Już się ubrudziłem. O, już trochę czuć takim obornikiem, no. Ładnie, ładnie. No daje. Daje, daje, nieźle daje. Powiem wam, że dobry jest. Tylko idę. Przesadziłem z tymi widłami, muszę iść po łopatę, bo no nie. Ciężko, ciężko, taki został, taki, no to nie jest taka typowa słoma jak u kur. Idę po łopatę i to wygrzebiemy. Już wygrzebałem na taczkę. Ładnie już mają. Idziemy teraz po słomę. Mam nadzieję, że nie uciekną mi się. Chociaż dobra, już wyjedziemy tą taczką. Jak mi się uda wyjechać.
I zaczepiłem. Dobra. Jest. Nie uciekajcie. Albo dobra, już przystawię. Żeby nie było. Ja wam i tak nie wierzę, byście pewnie od razu wzięły i uciekły wszystkie. Dobra, jakoś tak jest przystawione. Już ładnie kaczuszki, ale najedzone, grzdyczki mają, kurde. Ładne. Uda mi się przybliżyć? Chyba nawet już rozstrzyżonym nagrywałem? Nie wiem, co mi się kliknęło. Dobra. Te tu sobie jedzą. Idę, mam nadzieję, że to otwarte jest. No, jest otwarte. Dobra. Trochę słomy się przydało wziąć. Gertrudo, przeproszę cię na chwilę. Dobra. Czekajcie. Dobra, im przyniosłem słomy. No to teraz będą miały jak w ulu. Już się interesują. Ładnie, ładnie, ale pewnie to ugniotą zaraz. Przygniotą, coś tam wyjedzą pewnie. Jakieś tam resztki. O, dobra, kładę im tutaj to. I załatwione, trzeba to tylko wywieźć, ale to już poza odcinkiem wywiozę. I co? No i chyba wszystko, co w tym odcinku miałem pokazać, to pokazałem. Przyszły odcinek może będzie z pielenia, może z czegoś, nie wiem. Nie lubię tak mówić, z czego będzie przyszły odcinek, bo przeważnie nie jest z tego. <laughs> A ja nie pokazuję ciekawych rzeczy, tylko domek. Dobra, zamknę to czy nie zamknę? Dobra. Jakoś takoś zamknąłem. Mniej więcej się trzyma. No. No to ja się już z wami będę żegnał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam za komentarze, za subskrypcje, za lajki i tak dalej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.